Gabinet masażu Harmonia. Masaż ajurwedyjski udvartana. Masaż proszkami ziołowymi ma działanie diuretyczne, przeciwzapalne, detoksykujące. Zioła i zboża w składzie zawierają między innymi kwas krzemowy i witaminę C, która wzmacnia i poprawia napięcie tkanki. Zabieg ten pobudza krążenie krwi, wygładza nierówności skóry, działa jak peeling.
Harmonia dla ciała, duszy i umysłu. Gabinet masażu Harmonia. Oxide Fitness Club. Kontakt małpa harmoniaopole kropka p l w w w kropka harmoniaopole kropka p l.